Co się dzieje?
Siema widzowie, z tej strony Czili2010 Magnum mnie właśnie obudził. Jest to kolejny odcinek z Minecraft Flat World. Czemu tu tak zimno?
A, w ogóle to jest noc i nagle tak zimno się zrobiło.
Co jest? Przecież mówiłeś, że masz cały rok ogrzewanie podłogowe.
No bo mam, ale chyba wysiadło.
O, o.
Czemu tu jest?
Sorry, że cię uderzyłem. Nie wiem czy...
Mam jakąś łopatę? Nie mam łopaty.
A, ja mam hejsta. Nowy poziom wampira przecież.
Nie.
Ej, przemyślmy to. Wychodzimy czy nie? Przemyślmy to. O, o. Ej, przecież ty nie możesz dotykać.
Chyba musimy, nie ma wyjścia.
Ej, ale ty nie możesz dotykać śniegu, bo przecież to cię szczypie jak woda.
Jakby mogę, ale bardzo krótko. Jakby ja już więcej nie mogę, sorry.
To działa jak woda. Jestem strasznie przeziębiony, bo z tego zimna się przeziębiłem.
Jakby co zrobić?
Czekaj, ja ci będę, staram się oczyszczać.
Jakby...
Creeper wybuchł. Czekaj, a zimne, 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 zimne. Ten śnieg jest zimny.
O, już ranek, słońce wschodzi, czyli jest jakaś, nie wiem, czwarta chyba.
Może piąta. Może piąta, nie no. Czekaj. U ciebie w domu jest zegar, zobaczymy, która jest.
W sumie to taki stary ten zegar, musiałbym na nocy.
Nie, czekaj, to jest trzecia. Nie, dobra, nie, to jest piąta. Dobra. 5:25.
Jakby tam jest zbyt zimno, ja tam nie mogę wyjść.
Czekaj, postaram się oczyścić ci teren.
Wróć, musimy się zastanowić nad racjonalnym rozwiązaniem, jak wyjść.
Nie, dobra, nie możemy stąd wyjść tak po prostu. Słuchaj, jestem strasznie głodny. Masz tu jakieś konserwy?
Ostatnio, jak jeszcze masz tutaj
Kilka steków jest. Czekaj, wezmę jednego.
ciepłe. Już
O, już się najadłem.
nie, ale to zawsze jest coś.
Są strasznie zimne i twarde. Są zimne i twarde, ale...
U mnie w sypialni jest trochę cieplej.
A co, masz tam jakieś ogrzewanie? Słuchaj,
Tak.
ja stare łachmany ułożyłem na górze. Tam powinno być ciepło, chociaż w nogi.
Nie wiem, ja tam nie mogę pójść.
Czekaj, pójdź tam na chwilę. Pójdź tam na chwilę, to zobaczysz. Powiem ci coś.
Ja nie mogę wejść już.
Dobra, ale wiesz, skąd się przeziębiłem? Tutaj na dole jest taki nieszczelny, z dziurami po prostu takie jedno miejsce i przez to przekapała woda.
Chodź, musimy się naradzić. Jak stąd wyjść? Co może być rozwiązaniem?
No, w ogóle sorry, że się widzowie nie odzywam do was, tylko do Magnuma. Po prostu to jest przegięcie.
Ale my naprawdę musimy pomyśleć nad rozwiązaniem.
Ej, może, słuchaj, wiem, że ty tam masz nether i tam jest ciepło, ale może lepiej stąd nie wychodzić, bo w końcu na dworze jest taka
Nether! Tylko jak się tam dostać?
Słuchaj, ale na dworze jest tak zimno, że mi wszystko odmarza, nawet kły.
Portal działa, ale jest zasypany.
Czekaj, pójdę tam na chwilę i ja wytrzymam dłużej niż ty.
Ja mogę właśnie chwilę wytrzymać, bo mnie ten ogień nie ogrzewa, ale się zgaszę.
Pójdź do domu, pójdź do domu. Pójdź do domu, ja sprawdzę, jak sprawa z portalem. No nie jest najlepiej. Zasypane jest po portalu. Wiem, że niby szybko kopię, ale po prostu jest mi tak zimno. W domu jest tylko ciepło.
A ten drugi?
Ten drugi... Czekaj, powiem ci już. Ten drugi to jest jakaś tragedia.
Jeszcze gorzej.
Tak, tam w ogóle wybuchł creeper i nie da się tam praktycznie dostać.
Musimy...
Czekaj, nie, da się, da się, da się. Nie, odmarzły mi ręce, nie mogę nic kopać.
Chodź do domu.
Chmura śnieżna, stary, ale tak nisko.
Czemu ono jest tak nisko?
To by wyjaśniało w sumie temperaturę.
Chodź do domu, ogrzejesz się, postawiłem lawę.
Ja też mam wiaderko. Właśnie chodzę po całej wiosce i próbuję znaleźć Płażiksa, ale nie wiem, gdzie go wcięły.
Nie wiem.
On tam mówił, że gdzieś idzie. Czekaj, ty, jest miejsce, gdzie tego śniegu nie ma. Przy cmentarzu i elektrownia nie jest zasypana.
O, ale...
Wszedłem właśnie do O nie, nie. Słuchaj, nietoperz nie wytrzymał hibernacji i rozbił szkło. Chyba. Bo nie wiem, ale tam jest już nowe...
To znaczy, że cała elektrownia zamarzła.
Nie, nie zamarzła, tam nie ma śniegu, ale nietoperz nawiał i po prostu nie ma zasilania tam, gdyż to jest na nietoperza.
No to chyba jedną logiczną opcją jest...
W sensie reaktory mają jeszcze zapas na tydzień około, ale w sensie nie wiem, kiedy uciekł. Jeżeli uciekł, nie wiem, dzisiaj to mamy tydzień. Jeżeli uciekł 6 dni temu, mamy dzień.
A jeżeli uciekł niedawno, no to mamy niecały dzień. W ogóle widzowie, przepraszam, że do was się tak mało odzywam, ale...
By nie patrz się, teraz muszę iść w pewne miejsce.
Dobra. O, widzę, że tort już dokończyłeś. Idę po steka, tylko nie mogę patrzeć, tak.
Teraz mnie nie słyszy. Tutaj dostaję moc.
Ja cię słyszę. I moi widzowie też. Halo? Teraz go już chyba nie słyszę. Halo? Halo? Nie, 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 nie. Straciłem sygnał. Widzowie... On mnie teraz nie powinien słyszeć. Dobra, widzowie, ogólnie to chodzi o to, że ja... Spróbuję się dostać.
Już jestem.
Tylko już powinien mnie słyszeć. Dobra, ja teraz krzyczę z całej siły. Jestem w kasynie.
Jak ty tam nie zamarzłeś? I tam dało się radę dobiec?
Tak, chwilę mogę nie zamarznąć, ale to nie trwa długo.
Ja nie wiem, czy próbować, bo...
Nic nie widzę, nic nie widzę, nic nie widzę. Jestem gdzieś...
Próbuję też tam dobiec. Póki nie zamarznę.
Nie wiem gdzie... Jestem przy twoim domu.
Nie, muszę, lawa, lawa. O, lepiej.
Widzowie, zaraz będę.
O, chciałem już robić
Zatrzymałem w ogóle materiał na kamerze, bo po prostu musiałem jedną rzecz, dobra, nieważne. Chodzi o to, że chodzę do kasyna, jestem przy swoim miejscu tajnym. Już ci mogę to zdradzić, że tutaj... I teraz chodzi o to, że... Słuchajcie widzowie... O nie, o nie. I teraz spróbujemy w tym przejść w ogóle gdziekolwiek. Mam po prostu oślepienie.
wejście.
No właśnie do tamtej sali, tylko tam nie wchodź, bo dostaję wtedy efekty wampira, a jeżeli je za często wezmę, to po prostu będzie źle, tyle powiem. Będzie źle.
Kasyno to jest takie miejsce, gdzie... O nie, o nie, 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 nie. Uciekamy stąd, uciekamy stąd.
Co tam się dzieje?
Prąd wysiada, a to znaczy, że nie będzie się dało wyjść.
O nie, dobra. Nie wiem. Ja tam nie mogę przebywać zbyt długo. Ja chyba muszę iść.
Postaraj się dobiec do portalu. Jakiego, któregokolwiek.
Ja stosuję metodę na lawę i próbuję częściowo... O! Tutaj ta zima się rozprzestrzenia. Tutaj
Tutaj...
jestem za farmą i tutaj nie ma, ale już prawie całą wioskę opanowała. O nie!
Słuchajcie, to...
Portal zasypany?
Mówiłem ci przecież. Czekaj, postaram się to zniszczyć.
Ale jak zimno.
Kurde, ręka mi odmarzła, nie mogę nic niszczyć.
O, tu jest pochodnia.
Pochodnia gdzie? Ona może... Czekaj, rzuć mi ją. Może sprawi, że mi ręka odmarznie i będę mógł rozwalić ten.
Ja nie mogę tu przebywać.
Podejdź, podejdź tu, tu nie ma jeszcze ten śniegu. Rzuć mi tą pochodnię.
Ale i tak jest bardzo zimno.
O kurde, ona zaraz się skończy, ale postaram się schować jak możliwie jak najwięcej.
W bibliotece jest trochę cieplej.
Kurde, w sensie ta pochodnia jeszcze działa.
Chodź do biblioteki, tu jest trochę cieplej.
W sensie ta pochodnia jeszcze działa, ale po prostu jest mi tak zimno w rękę, że nawet pochodnia.
Do biblioteki, do biblioteki szybko.
Nawet pochodnia nie pomaga. Tutaj jest ogrzewanie spod spodu. Czekaj, jest tu jakieś jedzenie. Czekaj, tutaj jest mój składzik tajny.
Tak?
Tak, tak. O nie, krew zgniła.
O nie, naprawdę?
Nawet krew.
O nie.
Mamy mięso. O nie, wyszliśmy od ciebie z domu, a tam było jedyne żarcie.
Ja mam jeszcze przy sobie troszkę.
Hop, dobra, lecimy. Postaram się znaleźć tu jakąś...
Zimno.
Czekaj, postaram się tu rozwalić jak najmożliwiej.
Ja nie mogę tu przebywać, ja muszę uciec.
Czekaj, możliwie jak najwięcej spróbuję tu rozwalić, żebym mógł skonstruować.
Nie przetrwam. Ja tu nie przetrwam, jeżeli nie ucieknę do Netheru.
Musimy zdobyć ten, musimy... Słuchaj, jak to zdobędę, to mogę stworzyć...
Jedna szansa. Ja mogę rozwalić ten śnieg, lecz będę musiał bardzo szybko wejść, żeby zdążyć.
Ja go rozwalę, tylko potrzebuję pochodni zasilanej i tworzywa prądowego. O kurde, tu nawet nietoperz zahibernował i właśnie go obudziliśmy.
Drzewo prądowe jest? O, jest.
Czekaj, rzuć mi ją, postaram się ten. Potrzebuję jeszcze dźwigni i możemy działać.
Dźwigni. Gdzie tu? Tutaj nie ma dźwigni.
Musimy poszperać. Tam, gdzie dźwignia, tam jest nasza szansa. O nie, znowu noc. Noce są najgorsze.
W nocy jest chyba dwa razy Ja ryzykuję, ja próbuję. Śnieg opadł. Możemy uciec.
Czekaj, nie, ja go stopiłem, ale... O nie, ja nie przejdę, za zimno. Postaram się zrobić...
Ja tam nie mogę wrócić.
O, działa, działa. Powoli to rozwalam.
Ja tam nie mogę wrócić. Jak tam wrócę, to zamarznę. Tutaj jest ciepło. A jak...
Nie, moje pochodnie, moje pochodnie. Wessało mi pochodnia. Nie, dobra, zdobyłem ją, udało się.
Nie, musi... To jest chyba jedyne wyjście. Ja tutaj muszę zostać. Ty może spróbujesz tam naprawić, lecz ja dopóki trochę nie zleveluję, nie mogę się tam dostać. Bo widzowie, ja mam dopiero level 8 i dopiero jedną moc.
Spróbuję zrobić tak, podkompresować moc. Legator jest zrobiony, teraz FR slash tu głowa. Jest! Mogę się dostać.
A jak ciepło.
Dostałem się tu. Jest dobrze. Jest dobrze.
Już musiał wrócić.
A, śnieg tu wpadł.
Nie, nie zgasisz się.
Nie. O, jedno serce.
Dobra, udało ci się. Nie, nie. Ja jestem w Netherze.
Jeść.
Mogę niszczyć śnieg. W Netherze jestem nie do pokonania.
Żarcie. Żarcie. Pieczone żarcie. Pieczone żarcie, bo dzik się podpalił.
W Netherze...
Nie. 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 Znowu ta zimna nora.
Mam dużo pieczonego żarcia.
Zimna nora. Nie. Znowu ta zimna nora.
Nie?
Ta najzimniejsza z nor. Przynajmniej mam przy sobie wiaderko. Spróbuję się tam dostać jeszcze raz. Wezmę cały zapas jedzenia, jaki tylko masz w skrzynkach.
Która nora? Która nora? Która?
Ta twoja, w sensie ten twój strych.
Nie. Ja idę tunela. Co to są za tunele?
Ty się właśnie dostajesz do struktury. Czekaj, masz tu jakąś kamizelkę, może w niej będzie cieplej. Co to jest za kamizelka?
Ja mam jeszcze chyba... Ja mogę
Jest cieplej, jest cieplej. Jest o wiele cieplej, masz tu jakąś złotą kamizelkę.
Ale to i tak... Ja próbowałem zakładać, ale to i tak niewiele pomaga. Jest cieplej, ale niewiele.
Przynajmniej coś. Może uda mi się tam jeszcze raz dostać. Tylko muszę zrestartować repeater.
Ja mam 3 wiaderka lawy w razie czego. Mogę spróbować do ciebie przejść, lecz nie wiem.
Zombie mnie wepchnął, zombie mnie wepchnął do portalu, dobrze. Dobrze, jestem, jestem.
Ja mogę spróbować się dostać do
Aaaa! Pokraczny stworze.
Idę cię uratować. Tylko muszę
Nie uratujesz mnie. Ten zombie, musisz go pokonać albo po prostu nie ma szans, że tam wejdę. Spróbuję się dostać jak najmożliwiej do kasyna. Czekaj, zabieram wszystko, co masz w domu. Całe jedzenie twoje, które masz w domu. Sprawdzę wszystkie twoje szafy.
Nie, ale wiesz, ty będziesz musiał tam wrócić.
Gdzie? No wiem, wiem, ale przynajmniej mi to zwróci trochę czasu.
Do normalnego świata. No, ja tutaj mam wiaderko.
Masz jakieś 3 enchantowane... Masz 3 koksy i 16 złotych jabłek.
No tak, koksy zostaw, koksy zostaw.
Biorę wszystko, co się nawinie.
Nie, koksy zostaw, weź jednego. Koksy zostaw.
Dobra, nie wiem, czemu ty masz tyle krwi, chyba mi ukradłeś.
Sam mi podawałeś.
A, to wtedy było.
Jej nie zużyłem. Złota kamizelka ci się tutaj bardzo przyda, bo jest dużo niemiłych gości.
O, o. Ze złotej kamizelki zostało bardzo mało. I co to za trapdory u ciebie w domu w ogóle są?
A, ważne, to tam jest schowek.
Dobra, nieważne.
Tam nic nie ma, bo tam miałem przenosić rzeczy, ale...
O nie! Blindness! O nie, ktoś jest w kasynie.
O nie!
Biegnę na ślepo do portalu jak najmożliwiej.
Ale nie zamarzniesz?
Słuchaj, nie wiem, nie sądzę, bo...
Dopiero w Netherze możemy pomyśleć, jak to się stało i co się tu w ogóle stało.
O nie, ktoś jest w kasynie i ciągle to uruchamia.
Ale ja się zastanawiam, co się stało? Dlaczego tam jest zima? Tego nie było.
O nie, biblioteka to nie jest przy kasynie. O nie, zgubiłem się. A, szkielety.
Zaczynasz wariować.
Nie wariuję, po prostu coś jest w kasynie i uruchamia moje moce. O nie, krew zgnije. Nie zajmuj się teraz kasynem, biegnij prosto do portalu.
Nie przejmuj się kasynem. Nieważne, musisz uciec, bo inaczej nie przeżyjesz.
Skubię trochę koksa, to mi pomaga, bo ma na sobie ogień.
Ja już jestem ziomkiem piglinów, bo mam złoty hełm.
No i on też trochę złoty. O, jest lepiej.
O, tutaj jest bardzo ciepło. Nie podchodź do lawy, bo będzie ci zbyt gorąco i dostaniesz szoku termicznego.
W sumie fakt. W ogóle...
Stój, stój w miejscu. Nie.
O nie, nie mam żadnych itemów swoich.
Nie możemy się stąd wydostać. To znaczy ja mogę, ty nie możesz.
Dostanę po prostu... Tam jest za zimno.
Będziesz jak Błażik wróci z wyprawy, będziesz musiał do niego wrócić.
Jestem chory i to co najmniej bardzo.
No to w Netherze będziemy musieli znaleźć sposób cię uleczyć.
Lekarstwo to jest zupka, ale ta z dwóch grzybów.
Grzyby, nie mam drewna.
Czerwony.
Drewno,
Nie, w sensie muchomor.
muchomor i będziesz...
Brązowy grzyb mam. Z tego tutaj drewna...
Ej, chyba ci się polepsza, dawno nie kichałeś.
Wiem, w sensie to jest spowodowane też tym, że mam kamerę i próbuję się powstrzymywać, żeby jej nie... No. O, w ogóle nasze odcinki trwają po 20 minut.
No, ale no, jakby to było ważne.
No, w sensie mam nadzieję, że w następnym odcinku... W ogóle ja już na swojej taśmie kończę, ty możesz jeszcze kawałek nagrać.
Nie, ja też kończę, no bo weszliśmy do Netheru.
Elo.
My ten.